Zastanówmy się, co kryje skrót L G B T plus. On kryje między innymi dzieci wychowywane w tęczowej rodzinie. To są takie dzieci, które są zainteresowane mniej więcej wszystkim tym, czym są zainteresowane te właściwe osoby L G B T plus. Na przykład no, w moim przypadku y, dzieciak był zainteresowany, to było w dwa tysiące dziewiątym, żeby jego rodzice zastępczy mogli wziąć ślub, ponieważ ślub rodziców leży w interesie dziecka w danym przypadku. I teraz mamy dalsze przełożenia. Występuję od tego momentu w drugiej funkcji. Z jednej strony, powiedzmy, byłem gejem zainteresowanym równością małżeńską dla samego siebie oraz ojcem zastępczym zainteresowanym równością małżeńską w imieniu dziecka, które wychowuję, a teraz występuję w drugiej funkcji, <clears throat> a mianowicie osoba bliska, dokładniej rodzic dziecka wychowywanego w tęczowej rodzinie. Z tego punktu widzenia, z jakiego typowo się tworzy na e, rozmaite grupy wsparcia, grupy e, wspólnych zabaw, e, wycieczek z dziećmi i tak dalej, i tak dalej. Jako osoba najbliższa takiej osoby, która no, w pewnym sensie należy do skrótowca L G B T plus. I tutaj, w, tym, w tej drugiej mojej funkcji, no, nie ma znaczenia, że ja sam jestem gejem. To było w tym pierwszym. A w, w tej drugiej funkcji występuję jako rodzic w całkowitym oderwaniu od swojej orientacji seksualnej, od y, kombinacji y, płciowej mojego małżeństwa, jako rodzic dziecka zainteresowanego takimi rozwiązaniami, jakie typ, jakimi typowo są zainteresowane osoby L G B T plus. Czyli powiedzmy na przykład yy, powiedzmy równe traktowanie.
W interesie wychowanego przeze mnie dziecka leży, żeby było, żeby cieszyło się równym traktowaniem. I ja w tym to dziecko wspieram, zabiegam o to, żeby wiedza w społeczeństwie na temat równego traktowania utrzymywała się na odpowiednio wysokim poziomie, w całkowitym oderwaniu od swojej własnej orientacji.